Wprowadzamy kolejnego gościa. Woda i morze to tematy, od których nie da się uciec ani odejść daleko. Jest z nami pan Aleksander Celarek, inżynier mechanik i szkutnik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Reprezentuje pan zawód, którego chyba trudno szukać w innych regionach Polski, choć i tutaj chyba można powiedzieć, że to jest profesja dość elitarna.
To jest to taki zawód na pograniczu hobby. Łodzi z drzewa już buduje się coraz mniej, ale ciekawy.
Jakiego rodzaju łodzi budowę pan się podejmuje?
No tak jak pani powiedzieliśmy, no, chodzi przede wszystkim o łodzie drewniane, łodzie tradycyjne. Najbardziej lubię tradycyjne łodzie z naszych terenów, ale buduję również repliki łodzi średniowiecznych, łodzie wikingów.
Łodzie wikingów.
W tej chwili moja łódź pływa na Lofotach, tam w takim ośrodku wikińskim. Budowałem łódź, która brała udział w obchodach rocznicowych śmierci świętego Wojciecha w 97 roku. No ta łódź już niestety nie istnieje w zasadzie, ale lubię takie stare drewniane łodzie.
A jak to jest? Czy trzeba kochać pływanie, by budować dobre łodzie?
Wydaje mi się, że dobrze jest, jeżeli się o tych łodziach wie wszystko, czyli do czego one są, jak się na nich pływa. Trudno by było wybudować dobrze żeglującą łódź, nie wiedząc, na czym żeglowanie polega.
Zwykle w przypadku tak niecodziennych zawodów, które są hobby, wymagają wielkiej wiedzy, doświadczenia, pracy. Zwykle jest tak, że one przechodzą niejako z pokolenia na pokolenie, rodzinnie podpatruje się i kształci kolejne pokolenie rzemieślników. Czy tak jest w pana przypadku?
Nie, w moim przypadku tak nie jest.
Bo pan nie pochodzi stąd, prawda? Pan jest wrocławianinem z urodzenia.
Jô sã czëjã Kaszëbą, ùrodzëł jem sã we Wrocławiu, ale całé żëcé w tim na Półwyspie mieszkôł, no i mòże to je lëchò, że w tim Wrocławiu sã ùrodzył, no ale
Czy mamy tłumacza tutaj
Ja
trudno.
wśród publiczności?
wszystko rozumiem, to była opowieść z serca, można powiedzieć, płynąca, prawda? Tak samo, bo to pan wybrał, to jest taka ojczyzna wybrana, taki port, do którego pan sobie...
Nie, nie, moja matka stąd pochodziła i ojciec jest w zasadzie po wojnie się z nią spotkał w Niemczech i początkowo zadecydowali ziemie odzyskane, bo taka była moda.
Aha.
No ale potem mama ściągnęła go w swoje rodzinne strony, tatę mojego znaczy. No i wszyscy się już tutaj cały czas mieszkamy w chałupach na Półwyspie.
Skąd pan w takim razie czerpał wiedzę o tym, jak budować te tradycyjne drewniane łodzie?
To się wzięło właśnie z hobby, czyli najpierw jeszcze na ostatnich latach studiów to się, znaczy może jeszcze wcześniej żeglowałem tu z rybakami na łodziach, kiedy te łodzie jeszcze były do rybactwa używane i posiadały tylko żagle. No potem, kiedy poszedłem na studia, to mnie tak zabrakło tego mojego miejsca na świecie. No i z wielką taką radością po tych studiach tu wróciłem, podjąłem pracę w stoczni, a hobby poszło w tym kierunku badania drewnianych łodzi i tak dalej. Napisałem książeczkę o tych kaszubskich łodziach, taką techniczną. Potem różne dzieje losu, waliła się komuna, człowiek tracił zawód, różne rzeczy tam się przewalały, za coś się trzeba było wziąć. No i wziąłem się za to szkutnictwo, za szkutnictwo i żaglomistrzostwo. W zasadzie bardziej takie, można powiedzieć, dochodowe to było to żaglomistrzostwo.
A jak wygląda pana warsztat? Jak powstają te łodzie?
No,
Czy potrzebne są jakieś specjalne narzędzia do tego, formy?
widzi pani, im łódź jest prymitywniejsza, tak powiedzmy drewniana łódź, tym w zasadzie mniej potrzeba do tego narzędzi. Nie? Taki warsztat szkutniczy z dawnych czasów, który rybakom łodzie budował, to była byle szopka z żarówką, żeby światło było i to już wystarczyło. Narzędzia były wszystkie ręczne i niczego więcej nie trzeba. Im bardziej ta łódź się staje nowoczesna, czyli metalowa, plastikowa, tym bardziej rośnie to oprzyrządowanie, to cała technologia i więcej się w nowoczesnych łodziach wkłada w stworzenie stanowiska, formy, a potem z tego, że tak powiem, jak ciepłe bułki wypadają łodzie. Nie? A dawniej było tak, że każda łódź była stuprocentowo grzebana od początku do końca.
A śledzi pan losy swoich łodzi, co się z nimi dzieje potem, jak opuszczą już pana warsztat? Czy jest pan z nimi jakoś emocjonalnie związany?
Jestem, tak. Oczywiście jak każdy wyrób, to lubię, żeby on długo żył i tak dalej. Bardzo nie lubię, kiedy dostaje się w ręce jakichś ludzi, którzy dla jakiejś fanaberii tylko go kupili, a potem to wszystko się rozsypuje.
Wspominał pan o tym, że dowiadywał się o tym, jak są zbudowane te łodzie od rybaków, między innymi sam poszukiwał informacji. A czy pan ma jakiegoś ucznia, takie kolejne pokolenie, fascynata, hobbystę, który mógłby kontynuować taki zawód szkutnika?
Czy po mnie na pewno wygląda, że przejmie ten warsztat mój syn. Co prawda syn idzie w tej chwili bardziej w nowoczesne rzeczy też, naprawia deski windsurfingowe, robi deski, ale w drzewie też ze mną dłubie. Także warsztat prawdopodobnie nie zniknie po mojej śmierci.
Aleksander Celarek, szkutnik, był gościem plenerowego studia Dwójki na rynku w Pucku. Bardzo serdecznie dziękuję.